Siema, witam was w kolejnym odcinku z Ancient Warfare dwa oczywiście. I dzisiaj sobie zagramy, od razu przechodzimy do customowych bitew, bo mam naprawdę fajny pomysł e, i w sumie tylko dlatego nagrywam ten odcinek. Później będziemy improwizowali jak zawsze. E, zrobimy sobie bitwę zamek kontra zamek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, oczywiście lagi będą w zestawie, bo tutaj będzie dużo jednostek, także zobaczymy, e, jak to się zaraz ogarnie. Weźmiemy sobie pyk i weźmiemy z drugiej strony, tylko będę musiał go obrócić. Proszę, da-, dajcie mi obrócić zamek. Niech będzie bitwa zamek kontra zamek, bo zawsze były oblężenia, zawsze były obrony, a tutaj zrobimy po prostu coś, e, coś troszkę innego. Także weźmiemy sobie te zamki, żeby były blisko, bo nie chcę też, żeby to, e, miało dosyć dużą, mm, dużą odległość od siebie, spoko. I by, będziemy walczyli tylko i wyłącznie na jednostki dystansowej. Będą to łucznicy. Tak sobie wymyśliłem właśnie przed chwilą, także niech tak będzie. I weźmy sobie może po dziesięć jednostek tutaj. osiem, osiem jednostek. Ok, ja oczywiście będę w jednej, e, frakcji, chyba w, będę w niebieskiej. Ok, weźmiemy sobie tu, żeby to po prostu fajnie wy-, fajnie wyglądało i tyle. Mhm. Gdzie jeszcze mogę dać te jednostki? Bo oczywiście mógłbym dać je te z każdej strony murów, ale one chyba będą średnio, e, średnio takie... To będzie średnio interesujące, to chciałem powiedzieć. Mm, bo wiecie, te jednostki i tak nie będą za bardzo walczyły i tak dalej, i tak dalej. Dobra, weźmiemy sobie z dwóch stron łuczników trochę. I zastanawiam się, nie, nie, nie będę dawał jednak innych jednostek, bo przed chwilą przecież powiedziałem, że tylko będziemy walczyli łuczników, a, ju-, a już miałem w głowie jakieś e, inne dziwne plany. Teraz zmniejszymy sobie liczbę jednostek powiedzmy do czterech i tutaj będą, będą trzy rzędy łuczników. To będzie napierdzielanie, bo oczywiście z kuszy jeden strzał wystarczy, żeby zabić takiego ziomka, a z łuku trzeba będzie się napierdzielać dosyć długo. I dzisiaj w ogóle sobie pogramy, wiecie co, inne tryby. Będzie-, pogramy sobie arenkę, pogramy sobie King of the Hill i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy dzisiaj robili, mm, sandboxu i nie będziemy robili dzisiaj tego drugiego. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Ancient Warfare, e, dajcie znać w komentarzach. Ja oczywiście komentarze wasze czytam. Także jeżeli coś macie fajnego tam do napisania, to na pewno to do mnie, e, do mnie dotrze. Okej, tak się to prezentuje, tak to wygląda. W sumie spoko to. No, spoko sprawa, powiem wam, że taki mur na mur. Dobra. Ja muszę jeszcze siebie położyć. Powiedzmy, że choose equipment. Właśnie, muszę sobie coś wybrać. Distance, bow oczywiście musi być i będę bez niczego, jako zwykły też, e, zwykły ziomek. Z tym, że ja będę... Hmm, gdzie ja mogę być? Się zastanawiam, gdzie ja mogę być, żeby mieć fajny widok, widok na całą bitwę. Powiedzmy, że będę sobie tutaj stał. Taki samotny jeden z tyłu gościu, żeby miał widok po prostu na całą akcję. Lecimy z oblężeniem, znaczy z bitwą zamek kontra zamek. I zaczęli się, no o, w oknie, ej.
Tylko nie mogę tam... O kurde! Wow! <laughs> O, ej, zarąbiście to wygląda. Dobra, spokojnie, tylko ja bym chciał tam przejść. Mogę tu przejść, przepraszam. Mm, wiecie co? Cofnę to. Spectate, nie, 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 kurde. Ja bym chciał wejść jeszcze raz to. Escape. A, widzicie, nie, nie, nie mogę nic z tym zrobić, szkoda. Dobra, mogę spaść sobie na dół, żeby sobie popatrzeć z tej strony. Dobra, oni mają jakieś, widzicie, inne strzały. Ej, spoko, naprawdę fajnie to się prezentuje, że się napierdzielają, tak? No, ciekaw jestem, kto wygra. O, strzeliłem w, tu, w, strzeliłem w trupa. Można jakoś zamienić sobie te strzały na płonące? Chyba nie, po prostu chyba to jest taka jednostka, że z płonącymi strzałami. Dobra, ja będę tutaj grał, ja im wparuję właśnie do bazy, żeby oni nie się skupili na mnie. Może mnie nawet zabiją, jeżeli mi się to uda. O kurde, szkoda, że tu nic na razie się nie pali i tak dalej. No to też, to też fajnie jakby twórcy zrobili, żeby zamki by płonęły i tak dalej od takich strzałów. Wow, ale dostał w głowę. O, i y, niebiescy wygrali, także spoko sprawa, a my teraz lecimy mm, do menu. Wziąłem sobie taką bitwę zamek na zamek, bo no nie wiem, miałem to w głowie, u mnie to w głowie chyba lepiej wyglądało. Weźmiemy sobie wreszcie zapowiadaną arenę gladiatorów. Okej, tab. Okej. Mamy niebieskich i czerwonych. A, i musimy po kolei. Ciach! Ciach! Wow, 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 wow. Ale to jest głośno. Dobrze. O kurde, high score. Dobra. Teraz mi się uda. Nie wiedziałem wcześniej, na czym to polega. Teraz już wiem. Dobra. Leżysz. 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 O kurde. Ale będę musiał to ściszyć, wiecie? Ja kompletnie nic nie, nie słyszę teraz, co mówię. Ale coś... Coś z tym zrobimy, dobra? Którym się rzucało broń? Q? Nie, Q się rzucało? Którymś pamiętam, że mi pisaliście nawet o tym. Wow, ludzie skandują, co się dzieje? Takim się to podoba, takim się podoba arenka. Powiem wam, że nie wiem. Nic nie słyszę kompletnie. Trudno, jakoś sobie poradzimy. Dobra. Pyk! Okej, kolejny umarł, spoko. O, Warhammer. Dobra, dajcie mi młot wojenny. Dajcie mi młot. Jest! Oj, dostałem, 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 ale spoko. Jeżeli teraz mi się uda dobre cięcie zrobić, to naprawdę ich dużo pozabijam. Nie mogę, powiem wam tak, nie mogę, nie mogę grać, bo jest po prostu za głośno. Ja nic nie słyszę. Settings, music. Nie, po prostu nic nie słyszałem. Nie, nie wiem, czy coś się spieprzyło u mnie, czy jak, ale tego trybu nie da się grać. Uwaga, wchodzę jeszcze raz. To jest, to jest tak głośno. Dobra, lecimy. Teraz może będzie... O! Teraz co się robi z minuty...
Z sekundy na sekundę nie, to się robi, wiecie co, coraz głośniejsze. Pewnie wy też to zauważyliście, wyobraźcie sobie, że u mnie jest tak z dziesięć razy gorzej. Także nie, nie, nie. Gladiator Arena, niby spoko tryb, ale jednak nie. Conquest. O właśnie, z tym Conquestem mo- można by było zrobić. Weźmiemy sobie trzydziestu dwóch graczy, tickets, mm, weźmy dwieście, respawn time pięć sekund, flag time e, capture dziesięć, fair teams, znaczy, że będą takie, wiecie, do, dobre zespoły. Um, choose equipment, znaczy, że będą dobre, sprawiedliwe, właśnie tego słowa mi brakowało. Dobra, ja będę, będę zakuty w ciężką zbroję. Ok, play i lecimy, kurde, z tematem. Zobaczymy, komu się uda przejąć. Mamy oczywiście ekipę i co, to są tylko jednostki naziemne. Wydaje mi się, że też spoko sprawa. Nie, nie ma czegoś takiego, że będą na koniach ludzie i tak dalej. Typ, typowa bitwa piechoty samej. Także przejmę chyba zaraz pierwszą flagę. Oni tak wolno biegają, znaczy biegną. Nie wiem, o co chodzi, ale przynajmniej dzięki temu zdobędziemy sobie punkcik i zobaczcie, dziesięć sekund chyba przejmujemy flagę, także poczekajmy sobie na spokojnie. Oni też za chwilę przejmą flagę. Ale oczywiście walka e, jak zwykle będzie trwała tylko i wyłącznie na fladze tej numer e, C, znaczy numer e, o literze C. Reszta to jest po prostu e, kto się tam gdzieś przekradnie i spróbuje przejąć. O, widzę już jednostki wroga. Kurde, duża ta mapa dosyć jest. Okej, oni już przejęli. Wow, już stracili dwadzieścia punktów. O, teraz dwadzieścia punktów stracili. I dopiero chyba przejmą pierwszy punkt zaraz. Także dosyć dobry start mieliśmy. O, przejmują punkt swój. E. Dobra, pyk. I my będziemy mieli punkt C, także powinno nam się bez problemu udać. Ale oni szybko tracą te punkty. A, co dwa teraz punkty. Jak przejmę C, no to stracą pewnie wszystkie punkty. Znaczy będą tracili trzy punkty na sekundę tam. Także to jest dziwne, bo my nawet pewnie nie, nie dojdzie do starcia, a my już będziemy po, e, po walce. Także za chwilę będę musiał ustawić po prostu większą, e, większy, większy, większą ilość punktów, żeby to troszkę trwało. Bo zobaczcie, nawet nie było jeszcze starcia, oni mają już e, mniej niż sto punktów. Także czy to jest w ogóle sens czegoś takiego? Nie wiem, nie, nie wydaje mi się. Dobra. dziesięć godzin później ja idę się bić, wiecie? Ja idę się bić. Nie pozwolę, nie, nie pozwolę, żeby to się skończyło bez żadnej walki. Chociaż jedną osobę postaram się zabić, zanim oni cokolwiek tu zrobią. Daj, no przejmujcie, przejmujcie. O nie, nie przejmą tego punktu, patrzcie. Wystarczy, że ja im to tak jakby zablokuję. Możliwe, o, o, dobra, dobra, ich jest jednak więcej i przez to oni przejmą ten punkt. Żałuję, że to powiedziałem. I uwaga, sześć, trzy, zero. Bum, wygraliśmy. Jak to się stało? Po prostu, no, złe ustawienie. Nie wiedziałem, że to aż tak będzie krótko trwało. Dobra, tickets weźmy sobie, um, no sześćset, sześćset ticketów sobie weźmy, coś takiego. Um, flag time dwadzieścia, nie, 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 to weźmy sobie sprawiedliwe zespoły. O, można sobie wybrać mapę jeszcze.
Wow, ej, to jest spoko. Czekajcie, weźmiemy sobie tą mapkę. Dobra, po raz pierwszy zagramy na innej mapie. Wow, ale nowość, co, co to jest? Co tutaj się dzieje, kurde? Dobra, ja lecę oczywiście szybko przejmować te flagi i widzę, że mapa jest mniejsza, także to będzie o wiele dynamiczniejsze. Znaczy w ogóle będzie dynamiczne, bo to, co przed chwilą było, to była jakaś tragedia i nieporozumienie. Także lecimy z tematem. Pyk! Dziękuję bardzo. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to się skończy. Co zaraz będzie. Czy dojdzie wreszcie do długo oczekiwanego starcia? Okej, oni zaczynają tracić punkty. Spoko. I przejęli nawet pierwszy punkt, kiedy ja przejmuję drugi. Także to nie jest już taka duża przewaga. Dobra. Lecimy szybko, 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 szybko. O trzeci punkt. Jeżeli będziemy mieli trzeci, to wygramy. I jeżeli oczywiście uda nam się go utrzymać. Czy w ogóle są tam łucznicy? Jacy? Tak, są łucznicy. Bo w sumie strzelali do mnie. Zapomniałem. Mam tarczę. Tak wyglądam na ten moment. W sumie spoko. I bum! Lecimy. Tego już nie przejmiemy, także musimy się tutaj ustawić. Czy wszyscy są gotowi? A, tamci chyba wolniej biegną. Z tego co widziałem. Dobra. Oni tracą oczywiście szybciej punkty. Także spoko panowie, damy radę. W ogóle inne formacje mamy. My jesteśmy bardziej rozproszeni, oni są bardziej w kupie. I przez to oni przegrają, patrzcie. Przyjmę sobie teraz parę strzałów na tarczę. O, jeden strzał poszedł. Super, super. Daj, dajcie, strzelcie jeszcze raz. O, odbite. Już jesteśmy blisko. Dobra, panowie, wreszcie do bitwy. O kurde. I... Nie wiem, nie wiem ilu pociąłem. Spoko. Wow, wygrywamy to! Wygrywamy. Ja idę, ja idę na tyły się z nimi napierdzielać. S- sorry panowie. Uuu, macie jakąś fajną tarczę. Dobra, powinniśmy to wygrać. Powinno być. Powinno być całkiem spoko. Patrzcie, nie spodziewali się, że ktoś im wejdzie na plecy, a to byłem ja. To byłem cały czas ja. I nowe jednostki oczywiście będą cały czas przychodziły, e, bo wtedy to nie byłoby sensu, gdyby były jakieś tam przerwy między falami. Wow, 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 no i umarłem. Dobra, respawn. Zaraz powinienem się tutaj pojawić. Mam nadzieję, że moja armia się do tego momentu utrzyma. Aha, oni się po prostu pojawiają e, w punkcie, w tym ostatnim swoim punkcie. Dobra, dobra. Wiecie, co teraz ja zrobię? Patrzcie, ja pójdę na ich punkt pierwszy, a nie. Oni się jednak na pierwszym punkcie pojawiają. Dlaczego? Nie rozumiem tego, ale spoko. Ja się nimi tutaj zajmę. Sorry, chłopaki. O, kurde, jak mnie szybko zabijają. Ciekaw jestem, czy... A nie, za zabójstwa... A, szkoda, że za zabójstwa też nie liczy punktów. Znaczy nie odejmuję, bo e, teraz zabójstwa za bardzo nie mają wpływu na grę. Że po prostu sobie zabijamy tylko i wyłącznie, e, bo, bo, bo chcemy sobie pozabijać. Nie no, ma, ma oczywiście to tam jakiś wpływ na grę. O kurde, to jest chyba na wyższy, dalszy zasięg ta broń.
Pyk! O, aż wpieprzyłem z nich, nie, nie, w nich. Niepotrzebnie w sumie to zrobiłem, bo mogłem bez problemu, e, bez problemu poczekać. A, czyli ja się pojawiam na różnych punktach, czy jak to jest? W sumie nie rozumiem za bardzo tego trybu, powiem wam. Znaczy rozumiem, o co tu chodzi, ale dlaczego ja się pojawiłem e, przed chwilą w tym, na tym punkcie środkowym i od razu poszedłem do bitwy, a czemu się przed chwilą pojawiłem na tamtym punkcie, to nie mam pojęcia, w ogóle jakieś widły latają. Dobra, weźmy sobie łuk, ponapierdzielajmy z łuku. Jakaś strzałka. O, o kurde, dostał, dostał w... O, kolejny dostał. Dobra, ja sobie będę tutaj strzał, zobaczcie, to jest, to jest najlepsza, najlepsza taktyka. Stoisz sobie z boczku e, i po prostu strzelasz w tych... O kurde, nie trafiłem. O, Blue Guys won. Także udało się wygrać. E, I wiecie co? Mm, zrobimy tak jak z Tabsem, że kolejny odcinek pojawi się dopiero powiedzmy siódmego albo po siódmego stycznia, kiedy gra dostaje, dostanie nowego update'a, bo nie chcę, przyznam szczerze, że nie chce mi się przechodzić tej kampanii, bo ona jest tak nudna jak flaki z olejem. E, tutaj kompletnie nic się nie dzieje, także poczekamy sobie, jakie nowości e, nasza gra dostanie, a na razie dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!